Dobra, cześć wszystkim. Dzisiaj odcinek w takiej formie bardziej wykładu, także nie musicie oglądać filmu, możecie go słuchać, bo tutaj będzie tylko i wyłącznie moja facjata. Tak jak pewnie się domyślacie po tytule filmu, będzie on traktował o treningu w chorobie Hashimoto, czyli temacie, w którym razem z Michałem Mundrą prowadziliśmy szkolenie. Także postanowiłem nagrać takie coś w formie filmiku, ponieważ artykuł mój traktujący o treningu w chorobie Hashimoto był bardzo popularny, więc stwierdziłem, że może warto nagrać coś takiego w formie filmu, <clears throat> żeby ktoś mógł sobie to po prostu przesłuchać. Ale dobra, nie przedłużając, <clears throat> trening w chorobie Hashimoto, tak? <clears throat> Powiedzmy sobie. Jako że mam sporo tak naprawdę tych klientów z problemami autoimmunologicznymi, uważam, że jestem w stanie się wypowiedzieć na ten temat w miarę merytorycznie i zdradzić Wam jakby podłoże czego tej choroby, tak, i co robić, czego nie robić, i jakiś taki klucz, dzięki któremu zrozumiecie, jak choroby autoimmunologiczne postępują, no będziecie po prostu mądrzejsi, jak ten trening układać, tak, czy też go programować. Jako że moje doświadczenia są największe z chorobami właśnie typu Hashimoto, ewentualnie jakiś RZS, no to głównie pod tą jednostkę, tak, czyli głównie pod to Hashimoto będę się wypowiadał. Aczkolwiek śmiało można odnieść to do też jakichś innych chorób autoimmunologicznych. Chociaż oczywiście są wyjątki, każda choroba jest troszkę bardziej indywidualna, także nie bierzcie tego jako stuprocentowy pewnik. Dobrze, na początku sobie powiedzmy ogólnie genezę Hashimoto, tak? Trzeba zdać sobie sprawę z jednej istotnej rzeczy. Tak samo jak wszystkie choroby autoimmunologiczne, tak Hashimoto nie jest stricte takim problemem leżącym w samym organie. Jest to choroba tak naprawdę układu odpornościowego, który z jakichś przyczyn zaczął atakować własne tkanki i je niszczyć, tak? Białe krwinki atakują tarczycę, która z czasem po prostu staje się coraz mniejsza, aż do całkowitego jej zaniku. Jeżeli oczywiście nie zaczniemy coś z tym robić, tak? Wszystko to, co nasila atak na tarczycę, to wszelkiego rodzaju stres. Przez pojęcie stresu nie rozumiemy tylko tego, że ktoś nas wkurza, tak? Pod pojęciem stresu możemy wpisać na przykład niedobory pokarmowe, stres psychiczny, jakieś infekcje, brak snu, czy też odpoczynku, praca i napięty grafik dnia, tak, choroby, brak ruchu, ciąża, tak, bardzo często po ciąży choroba się ujawnia, pasożyty, tak, czyli tacy cisi mieszkańcy, którzy nas żyją, oraz stres fizyczny, w który wpisujemy nie tylko skaleczenia, czy tam też oparzenia na przykład, ale również trening, tak, to również jest kolejny stresor.
Trzeba sobie zdać sprawę, że Hashimoto to również, a może przede wszystkim tak naprawdę, choroba genetyczna, więc albo mamy ten gen predysponujący nas do zjawiska, albo nie. Nie sam stres jest tutaj wyznacznikiem, tak? Ale jest istotnym zapalnikiem, tak? Odpalającym te geny wpędzające nas w chorobę. Tarczyca to bardzo delikatny organ, który reaguje na wszystko, co się dzieje w naszym organizmie. Na przykład jeżeli jest nam zimno, to podkręca naszą temperaturę ciała, a jeżeli jest <clears throat> nam zimno, no to po prostu wyhamowuje, tak, tą produkcję ciepła. Właśnie dlatego tarczyca jest nazywana piecem organizmu, tak potocznie mówiąc, ponieważ bardzo mocno odpowiada za nasz metabolizm. No i mądrze zaplanowany wysiłek pomaga w chorobie. Między innymi podnosi nam na przykład poziom endorfin, a osoby z Hashimoto bardzo często cierpią na obniżone samopoczucie, ale w nadmiarze będzie działał nam destrukcyjnie i tylko będzie przyczyniał się do niszczenia naszej tarczycy. Insulinooporność i cukrzyca, typu drugiego oczywiście cukrzyca, bardzo często idzie w parze z Hashimoto i wysiłek ma niebagatelne znaczenie również w tym wypadku w utrzymywaniu prawidłowej masy ciała i zwiększaniu wrażliwości ciała na insulinę. Osoby cierpiące na Hashimoto niestety cierpią na kiepskie samopoczucie i taki brak chęci do działania, co też przekłada się na brak chęci do treningu. Ale naprawdę warto zmusić się do treningu, czy tam przemóc się do treningu, bardziej w ten sposób bym to nazwał, 2-3 razy w tygodniu przez powiedzmy 40 minut, <clears throat> aby poczuć się lepiej, udowodnić sobie, że po prostu nie dajemy się chorobie. Taki aspekt też psychologiczny. Dodatkowo te ćwiczenia pomagają nam na przykład w zaparciach, czyli kolejnym częstym problemie przy Hashimoto. No i teraz, czy tarczyca lubi mocne treningi? Musimy mieć w pamięci kilka faktów. Nadmierna ilość treningów obniża nam poziom hormonów tarczycy, tak samo jak restrykcyjna dieta, tak? Czyli obniżona podaż kaloryczna. Skutkuje to nadmiernym podniesieniem hormonów stresu i tym samym wkurzeniem naszego układu odpornościowego, który zaczyna tarczycę jeszcze bardziej niszczyć po prostu. Stres podnosi nam poziom białych krwinek jako taki naturalny mechanizm walczący z patogenami, które mogły się kiedyś przedostać w naszej krwi, gdy zraniła nas zwierzyna, na którą polowaliśmy, tak, w czasach tam zamierzchłych. Większość osób, które do mnie trafia z Hashimoto, jest zazwyczaj zbyt mało i to jest zbyt dużo i mimo to nie chudnie, jako taki paradoks. Dopiero wprowadzenie takiego racjonalnego żywienia oraz Paradoksalnie zmniejszenie ilości tych treningów skutkuje poprawą wagi i samopoczucia. Oczywiście trzeba zaznaczyć, że nie wolno wpadać w skrajności, tak? Tak samo jak nadmierna ilość treningów to również i tak samo kompletny brak ruchu będzie powodował, że nasz organizm będzie się buntował i czuł źle. Dlatego dlaczego nadmiar tych treningów będzie nam szkodził? Nadmierna ilość treningów będzie podnosić poziom hormonów stresowych, w tym kortyzolu, adrenaliny, noradrenaliny. <clears throat> Wszystkie te hormony będą blokowały konwersję hormonu T4, który na przykład przyjmujemy w formie Euthyroxu jako zamiennik podczas choroby Hashimoto, do T3, tak, czyli hormonu aktywnego metabolicznie, który odpowiada za nasz metabolizm. Tak? I my chcemy mieć T3, powiedzmy, wysoko, nie T4, ponieważ T4 nie jest tak aktywnie metabolicznie hormonem jak T3. Ja tak jak powiedziałem, najgorszym takim połączeniem jest zbyt duża ilość treningów oraz dieta z niską podażą kaloryczną, ponieważ oba te czynniki będą obniżały poziom tego T3 w organizmie. I teraz jakbyśmy chcieli trenować taki trening dla osób początkujących, tak? O tym sobie powiemy i na tym dzisiaj skończymy. Jeżeli filmik będzie Wam się podobał, dajcie znać na dole w komentarzu, nagram jakąś drugą część, rozszerzę wątek. Jeżeli nigdy nie miałeś do czynienia ze sportem, to zaczynamy po prostu małymi krokami, tak? Czyli warto zacząć od czegokolwiek, aby zacząć i tak naprawdę nie zaniechać tej rutyny treningowej po jakimś czasie. Od czego warto zrobić ten pierwszy krok, to na przykład jak wielu hormony tarczycy, czyli Euthyrox lub Letrox, zaleca się brać na czczo i odczekać z posiłkiem 30 minut, aby nie zaburzać wchłaniania leku. Jest to dobre okienko do wykonania ćwiczeń i wplecienia ich w rutynę dnia. Może to być szybki marsz, rower, truch lub inne ćwiczenia wzmacniające typu wykroki, planki, tak, takie ćwiczenia już bardziej siłowe. Wykonane mogą być nawet w domu. Wszystko zależy od stopnia wytrenowania i tego, jak zaawansowanymi sportowcami jesteśmy. Tylko uwaga, jedna istotna sprawa. W chorobie Hashimoto nie wykonujemy na czczo intensywnych wysiłków. Jeżeli będziesz mieć to w pamięci i wykonać 30 minut mało intensywnego treningu lub średnio intensywnego treningu, to tylko poprawimy sobie zdrowie. Jeżeli wybierzemy się w tym czasie na zajęcie typu crossfit, jesteśmy osobami początkującymi, no to pogorszymy swoje samopoczucie prawdopodobnie. No i będzie jeszcze gorzej niż gdyby ta jednostka treningowa w ogóle nie wystąpiła. Jeżeli dopiero zaczynamy trenować na siłowni, tak, czy byśmy chcieli zacząć, ale na siłowni trenować, Czy też na przykład forma jakiegoś cardio na powietrzu, to staram się nie przekraczać pulsu powyżej 140-150 uderzeń na minutę. Swobodna rozmowa podczas treningu powinna być cały czas możliwa. Nie powinno dochodzić do zadyszki, zbyt dużego braku tlenu. Chwilowy brak tlenu to również stres dla naszego organizmu, co już jak wiemy podnosi nam poziom białych krwinek w naszym organizmie, które przyczyniają się do uszkadzania tarczycy. Szybki spacer, a dopiero w drugiej kolejności trucht i bieg. Jeżeli nie jesteś pewien czy pewna, że dobrze biegasz lub masz zbyt dużą nadwagę, to bieganie nie będzie tak naprawdę dobrą opcją do rozpoczęcia tej drogi oczywiście ze sportem. Zacznijmy od spaceru, tak, i nauczmy się poprawnie biegać, ponieważ to nie jest wcale takie oczywiste, wiele osób nie potrafi dobrze biegać w dzisiejszych czasach. Także małymi krokami staramy się tą windować w górę. Basen. Bardzo ciekawą opcją jest basen dla osób z dużą nadwagą, ponieważ odciąża stawy, co ma po prostu wynika z tego, że woda ma dużo większą gęstość od powietrza. No i to sprawia, że w sumie jest całkiem ciekawą alternatywą dla osób, które są początkujące, mają dużą nadwagę lub cierpią jakieś bolesności stawów, na przykład cierpią na RZS, tak? Jednak przychodząc na basen, no to pamiętajmy, że siedzenie w saunie czy tam na jacuzzi nie będzie brane jako aktywność fizyczna, ale raczej jako forma relaksu, tak? Także to trzeba sobie rozgraniczyć, bo często można usłyszeć, że ktoś chodzi na basen i uważa, że ćwiczy, a jak się to przeanalizuje, to się okazuje, że ktoś siedzi po prostu tyłkiem w jacuzzi i tak wydaje mi się, że on ćwiczy, tak? No nie. Aby trening miał sens, musisz założyć sobie, że przepłyniesz oczywiście kilka tych basenów, a dopiero potem udasz się tak na leżenie sobie w bąbelkach. Kolejna sprawa to wychładzanie naszego organizmu, a tym samym podkręcanie przemian materii tak naprawdę. Pewnie każdy z nas zna takie powiedzenie, że woda wyciąga, prawda? No i jest w tym tak naprawdę dużo racji, tak? Ponieważ ma to swoje uzasadnienie w temperaturze wody, jaka panuje nam w basenie. Zazwyczaj ma ona około 22 stopni. Jest dużo bardziej gęsta niż powietrze, co sprawia, że mamy dużo, dużo, dużo chłodnej takiej powierzchni, tak, która się mocno styka z naszą skórą i po prostu wyziębia, tak, nasze ciało. Nasze fizjologiczne 36,6, tak, musi być utrzymywane w naszym ciele tak naprawdę przez cały czas. Nawet gdy temperatura na zewnątrz jest inna. Aby to zrobić, nasz organizm po prostu musi dorzucić tak przysłowiowo do pieca i podkręcić tym samym przemianę materii. Jednak uwaga, zbyt długie wychładzanie, jak wszystko również będzie zdrowe, znaczy zbyt długie wychładzanie nie będzie zdrowe, tak? Jest to kolejny stres dla naszego organizmu, także z tym też delikatnie.
Tylko jest takie jedno duże ale, woda w basenach jest mocno chlorowana. Zazwyczaj oczywiście, nie we wszystkich basenach. Co jak pokazują badania, szkodzi tarczycy, więc warto poszukać takiego basenu, gdzie mamy wodę niechlorowaną. Często to się zdarza na przykład w takich basenach hotelowych. No lub po prostu mniejszą zawartością chociaż tego chloru, tak? Ponieważ chlor jest to toksyna i wypiera nam jod z tarczycy, więc obniżamy sobie poziom hormonów tarczycy, tak? Także trzeba mieć to na uwadze. Może być na przykład maszyna epileptyczna, która jest bardzo często spotykana na siłowniach. Można również zakupić uproszczoną wersję do domu. Tak, wskazana dla osób z dużą nadwagą, gdyż tak samo ciąży nam stawy skokowe oraz kolanowe. Angażując, w tym tak naprawdę angażując tak samo dużo mięśni w ciele jak bieganie. Tak? Popularnie tą maszynę możemy nazwać orbitrek. Tak się ją nazywa. Jazda na rowerze również będzie na mniej obciążała stawy kolanowe niż bieganie na przykład, także również można się tym zainteresować na początku. Ergometr wioślarski, czyli urządzenie imitujące wiosłowanie podczas pływania łódką. Również mniejsze obciążenie kolan i stawu skokowego, również wskazane. Mogą być na przykład treningi obwodowe. W skrócie mówiąc, układamy parę ćwiczeń pod rząd, tak, lub też po okręgu, jak kto woli, i wykonujemy je tam po swojemu. Możemy je wykonać na czas, powiedzmy 20 sekund pracy, 20 sekund przerwy lub na przykład na ilość powtórzeń i odpoczywać, aż poczujemy się na siłach, tak, jeżeli jesteśmy osobami początkującymi. Ja osobiście radzę mieszać, wybierać ćwiczenia tak, aby angażowały całe ciało, tak, czy powiedzmy jedna stacja na brzuch, jedna stacja na nogi, jedna stacja na ręce i tak oczywiście tych stacji jest kilka, może być na przykład 6, 9, to już zależy od waszego stopnia zaawansowania. Grunt, żeby to się miksowało, tak, i nie trenować pod rząd na przykład nóg, bo to bez sensu. Zaczynamy od prostych ćwiczeń, w miarę poprawy kondycji używamy tych trudniejszych lub możemy manewrować, na przykład utrudniać sobie czasem przerwy i odpoczynku przykładowo. No i ogranicza tak naprawdę nas tutaj tylko nasza fantazja. Na dzisiaj to tyle, także wydaję niedługo swego e-booka na temat treningów w chorobie Hashimoto. Link będzie na dole, jeżeli Was temat zainteresował. Tam będziecie mieć całe takie obszerne kompendium tego, jak trenować w chorobie Hashimoto. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Dzięki za uwagę. Do następnego filmu. Cześć.